Witajcie kochani na moim kanale. Dziś tak na szybko pokażę sałatkę ryżową z kurczakiem. Jest naprawdę pyszna i syta. Możecie ją zabrać do pracy, przygotować na śniadanie lub podać na każdej uroczystości. Zapraszam na film, a przed obejrzeniem koniecznie zasubskrybuj mój kanał, a za każdą subskrypcję serdecznie dziękuję. Do miski wsypałam dwie torebki białego ryżu. Ryż ugotowałam w osolonej wodzie i jest on jeszcze ciepły. Do ryżu dodaję usmażonego kurczaka. Mam tutaj pierś przyprawioną w przyprawie gyros. Drobno pokrojonego ogórka korniszonego. Oczywiście wszystkie składniki oraz proporcje wypisałam Wam w opisie pod filmem. Następnie dodaję usmażone pieczarki, kukurydzę oraz świeży koperek. Do sałatki dałam majonez oraz jogurt naturalny, ale może być również śmietana. Całość doprawiłam solą i wcisnęłam jeden ząbek czosnku. Sałatkę wystarczy zamieszać i gotowa. I tak jak mówiłam, listę składników znajdziecie pod filmem, a cały przepis znajdziecie na moim blogu. Link również umieściłam pod filmem. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Smacznego, pozdrawiam Was.